Pośle. Kolejnym mówcą będzie pan poseł Henryk Smolarz z Klubu Parlamentarnego Polskiego Stronnictwa Ludowego. Bardzo proszę, panie pośle.
Pani Marszałek, Pani Minister, Wysoka Izbo. Zapewnienie lepszego startu edukacyjnego dzieciom poprzez rozszerzenie dostępu do edukacji przedszkolnej i wcześniejszego rozpoczęcia edukacji jest działaniem, którego realizacja decyduje o wyrównaniu szans edukacyjnych. Informacja ministra edukacji narodowej przedstawia konkretne działania, przeznaczone środki finansowe i osiągnięte rezultaty w procesie przygotowania szkół przez organy prowadzące do obniżenia wieku spełniania obowiązku szkolnego. Z punktu widzenia wyrównania szans edukacyjnych ważny jest moment rozpoczęcia edukacji, a także wysoka jakość usług edukacyjnych na każdym etapie kształcenia, to znaczy metody kształcenia dostosowane do wieku dziecka, wczesne wykrywanie i rozwijanie uzdolnień, a także szybkie niwelowanie deficytów rozwojowych. Ustawa z marca dwa tysiące dziewiątego roku o systemie oświaty w dwa tysiące dwunastym roku wprowadziła obowiązek szkolny dla dzieci sześcioletnich. Warunkiem przyjęcia dziecka sześcioletniego do szkoły jest objęcie go wcześniej wychowaniem przedszkolnym. Ponadto nowelizacja ustawy wprowadziła prawo dziecka pięcioletniego do rocznego przygotowania przedszkolnego w przedszkolach od września dwa tysiące dziewiątego roku i obowiązek rocznego przygotowania od września dwa tysiące jedenastego roku. Na wniosek ministra edukacji decyzją Wysokiej Izby obniżenie wieku spełniania obowiązku szkolnego od szóstego roku życia przesunięto z pierwszego września dwa tysiące dwunastego roku na dzień pierwszego września dwa tysiące czternastego roku. Głównym powodem zmiany tej daty było niewywiązanie się około dwudziestu procent samorządów gminnych z obowiązku dostosowania szkół do potrzeb dzieci młodszych, a także rozłożenie w czasie kumulacji dwóch roczników w klasie pierwszej. Okres dwóch lat to dodatkowy czas dla niektórych samorządów na zniwelowanie barier architektonicznych, standardu socjalnego, dydaktycznego oraz czas na podniesienie kompetencji nauczycieli. Samorządy na realizację tych zadań zostały wsparte finansowo z programów rządowych, to jest środków przekazywanych organom prowadzącym, między innymi z rezerwy celowej w ubiegłym roku zero przecinek dwadzieścia pięć procent, a od tego roku zwiększoną ilością środków w rezerwie zero przecinek cztery, a także zwiększonej subwencji w dwa tysiące dwunastym roku na dzieci sześcioletnie, które miały pójść do klasy pierwszej. Źródłem wsparcia są też rządowe programy dotyczące wspierania w latach dwa tysiące dziewiątym do dwa tysiące czternastego organów prowadzących w zapewnieniu bezpiecznych warunków nauki, wychowania i opieki w klasach jeden trzy szkół podstawowych, czyli programu Radosna Szkoła i realizowanego od lat rządowego programu Wyprawka Szkolna oraz programu wspierania uczniów w młodszym wieku szkolnym, w programie Indywidualizacja procesu nauczania i wychowania uczniów klas jeden trzy.
Rozwój i tworzenie nowych miejsc wychowania przedszkolnego przez organy prowadzące i inne podmioty wspierane jest również regionalnie z Europejskiego Funduszu Społecznego. Finansowane są między innymi projekty dotyczące tworzenia nowych przedszkoli i wspierające istniejące przedszkola. Z przedłożonej przez Ministerstwo Edukacji informacji wynika, że czas dany samorządom nie został zmarnowany. Praktycznie wszystkie szkoły podstawowe zostały przygotowane na przyjęcie sześciolatków. Korzystnym zjawiskiem jest również wzrost liczby dzieci pięcioletnich objętych wychowaniem przedszkolnym na terenach wiejskich. Wzrost upowszechnienia wychowania przedszkolnego wśród pięciolatków nie został osiągnięty kosztem innych grup wiekowych. Zwiększa się również procent trzy- i czterolatków uczestniczących w wychowaniu przedszkolnym. Biorąc pod uwagę liczbę wolnych pomieszczeń dydaktycznych w szkołach podstawowych, liczebność oddziałów oraz funkcjonowanie w szkołach oddziałów przedszkolnych, do których uczęszczają dzieci sześcioletnie, po analizie przedstawionych w informacji danych można przyjąć, że polski system szkolnictwa nie powinien mieć problemów z przyjęciem do szkół podstawowych zwiększonej liczby uczniów klas pierwszych. Obniżenie wieku szkolnego ma też wpływ nie tylko na zwiększenie szans edukacyjnych dzieci, ale również przyczyni się do złagodzenia skutków niżu demograficznego, zwiększenia miejsc pracy dla nauczycieli, a przez zwiększenie liczby uczniów w szkołach podstawowych zmniejszenie liczby likwidowanych szkół i spowoduje bardziej racjonalne wykorzystanie istniejącej bazy lokalowej. Ważne dla bezpieczeństwa dzieci jest aby jednoznaczna wytyczna M E N dla kuratorów, iż nie zaleca się łączenia w zespoły szkół podstawowej i gimnazjum. Spowoduje to skuteczną realizację ustawowego uprawnienia kuratorów do negowania tego typu pomysłów przez niektóre samorządy gminne. Reasumując, do pierwszego września dwa tysiące czternastego roku, w którym to dniu wszystkie dzieci sześcioletnie rozpoczną naukę w klasie pierwszej, zostało jeszcze półtora roku. To czas na ostateczne dostosowanie, doposażenie obiektów szkolnych i wsparcie merytoryczne nauczycieli nauczania wczesnoszkolnego i przedszkolnego. To również czas dla Ministerstwa Edukacji i kuratorów do stałego monitoringu przygotowań zmierzających do poprawy jakości opieki i pomocy materialnej w szkołach, poprawy w zakresie bazy materialnej i warunków sanitarno-epidemiologicznych oraz indywidualnego podejścia do ucznia w zakresie pomocy psychologiczno-pedagogicznej. W oczekiwaniu na ponowną, kolejną analizę, którą M E N przedłoży zapewne na początku dwa tysiące czternastego roku, Polskie Stronnictwo Ludowe zagłosuje za przyjęciem informacji ministra edukacji o stanie przygotowań organów prowadzących do objęcia obowiązkiem szkolnym dzieci sześcioletnich. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.